Witam serdecznie na moim kanale Strzelce. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc marzec 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie miłe. No, nie od wszystkich oczywiście, no ale są. Ale ja się tym nie przejmuję, bo jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził, jak to mówią. A tutaj tym bardziej wszystkim nie dogodzę, bo czytanie jest na jedno czytanie jest na dużo ludzi, czyli po prostu nie będzie to pasować do wszystkich na pewno. Więc proszę tego nie traktować osobiście za bardzo, tylko potraktować jako radę, wskazówkę i wybierać to, co pasuje. Tym bardziej, że długoterminowe czytanie, bo na miesiąc cały. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, planach? Jaka energia jest przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. No i tutaj macie pustelnika. Czyli zatrzymanie się, zastanawianie się, szukanie jakiegoś sposobu na rozwiązanie swoich problemów. Może dogadanie się też z jakąś osobą, porada jakiejś osoby starszej, mądrzejszej, doświadczonej. Osoba może być no wasz dziadek, może jakaś osoba, która jest w pracy też ważna, wykształcona. Może potrzebujecie izolacji, żeby się trochę odseparować od jakichś osób, albo czujecie się samotni w jakimś związku. Pokazany jest głupiec w odwrocie. No co oznacza głupiec wodnika przede wszystkim, ale również jakąś taką trochę lekkomyślność, naiwność też, albo powrót jakiejś osoby, bo zaraz tu mi się pokazuje obok również powrót jakiejś osoby, powrót sytuacji, powrót zdarzenia, jakichś problemów też może być powrót. Może problemy z dziećmi jakimiś, jeżeli macie dzieci. Też tak może być. No, ale może być również jakiś problem z jakimś tutaj w związku stałym, bo tu mi się pokazuje jakiś romans, który odchodzi w marcu.
No i mieczy. Dużo mieczy. No, dużo mieczy, romanse, jakieś ukrywane osoby, trójkąty, nie trójkąty, no także tutaj znowu jest pokazane, że wy tu będziecie odcinać. Tu przyjdzie jakaś informacja, będziecie ją weryfikować. Przyjdzie jakaś informacja od jakiejś osoby. Może być od wodnika, może być, że powraca jakaś osoba, ale wy tej osoby nie chcecie. Nie chcecie z nią nic zaczynać z powrotem. Bo jest pokazane, że tu odchodzi jakiś romans, odchodzi jakaś trzecia osoba i wy nie chcecie już z powrotem tutaj nikogo. Nie chcecie. Albo nie chcecie tylko tej osoby. Tutaj są bliźnięta, baran, lew, strzelec. Tu jakiś romans się kończy, odchodzi. A co jest powodem tego, że wy tutaj nie chcecie? No to jakieś były kłótnie, sprzeczki, gdzieś może się nie nadawaliście razem. Może tu jest też powodem tego, że wy tu chcecie coś nowego rozpocząć na stałe, a nie jakieś romanse, tylko coś stałego mieć, pewnego, coś, co się będzie trwało na dłużej, odpowiedzialnie podejść. Co wam tu przeszkadza lub pomaga? Przeszkadza wam to, że nic się nie dzieje, nic nie idzie do przodu. Przeszkadza wam również to, że ta osoba znowu chce powrócić. A tutaj już było po jakimś rozwodzie, co niektórzy, na przykład też. Albo po wyleczeniu się z jakiegoś romansu. No, może być, że ktoś się wyleczył z romansu i tutaj nie chce już teraz, a tu się ktoś znowu pcha z powrotem. A wy tutaj nie chcecie, bo wy z tą osobą czujecie, że się nie nadajecie. I teraz tak. Co przychodzi? No znowu ktoś tu powraca. To jest rak. Osoba jakaś trzecia, właśnie znowu do romansów. Nie wiem. Tu jest skorpion. Jest tu też jakiegoś odrodzenie jakiegoś romansu pokazane jakby. Nie wiem. Osoba samotna też tu przychodzi jakaś, powraca.
Nie wiem, albo uczucia jakieś powracają tutaj. Nie wiem, czy z powrotem się dacie skusić, czy to jest będzie całkiem nowa, inna osoba tutaj. Bo tu jest pokazane, jakby odcinacie coś, co powraca, coś, co się zakończyło, co nie dawało tutaj żadnych szans na postęp, powraca i nie chcecie się kłócić, tylko chcecie coś nowego rozpocząć. A tu i tak pokazane jest, że odradzają się jakieś uczucia. I przy was co tutaj jest? A przy was jest właśnie tutaj jakiś konflikt, właśnie w jakiejś parze. No. Musicie się zdecydować, w którą stronę chcecie iść. Czy w tą, czy w tą stronę. Musicie, stoicie na rozdrożu, nie wiecie, co zrobić. Ta sytuacja z tą jakąś osobą nie wzrasta, czy nie ma poprawy. Wy tutaj czujecie, że są jakieś problemy, konflikty, kłótnie. Jakieś informacje też złe przychodzą. Tu jest skorpion jakiś, tu jest skorpion, tu jest skorpion. I tu może być, że musicie podjąć jakąś decyzję, co do tej osoby jakiejś, która tu jest. Może. Zdecydować się, w którą stronę pójdziecie. I tu jest znowu ta dwójka. Z zewnątrz osoba już jakaś, tu z zewnątrz, z tą osobą znowu jest ta piątka. Ta piątka tutaj, ta piątka. Że wy się tu z zewnątrz z jakąś osobą kłócicie. Bo ta osoba już jakby za was podjęła decyzję, czy sama podjęła decyzję, a wy jeszcze nie podjęliście decyzji. Wy jeszcze nie wiecie, w którą stronę iść. Stoicie na rozdrożu, a ta osoba już podjęła decyzję i się teraz z wami kłóci. Albo wy się z nią kłócicie, wchodzicie w konflikt. I teraz co tutaj jest? Że nie spodziewacie, czego nie wiecie, czego nie spodziewacie się. Że coś będzie stałego, nowego, gdzie będzie bardzo dobrze rokować, będziecie coś nowego budować, tu będzie rozwój, postęp. Coś bardzo obiecującego, ale takiego dopiero na początek, całkiem początek. Jeżeli by chodziło o pracę, to również tu jest podpisywanie umów, rozpoczynanie jakiejś nowej pracy, bo to może również dotyczyć pracy, że wy tutaj mieliście gdzieś wyjeżdżać do pracy.
I niestety nie podpisaliście żadnej jeszcze umowy, chociaż chcieliście tu jechać i tu jest jakieś, czy rozpoczynać jakąś nową pracę i tu nie chcecie się kłócić o to. Ale nie możecie ciągle, nie możecie gdzieś wyjechać. Ciągle jesteście jakby przyblokowani z czymś, z pójściem do przodu. Nie możecie. Tutaj w głowie macie, coś ukrywacie. Albo macie osobę tutaj z trygonu ziemskiego, byk, panna, koziorożec, bo tu się też pokazuje. Tu jest rak, ryby, ale ta karta będzie mówiła o jakichś ukrywanych sytuacjach. Tu osoba, jakbyście kończyli z jakąś osobą jakiś stały związek, albo z tą osobą, bo ta osoba jest nieprzychylna wam i wy tutaj, tak jak powiedziałam, nie widzicie z tą osobą, jakby tutaj ona chciała powracać, to może ta osoba też, albo wy tu już macie w głowie inną osobę, która zakończyła jakiś stały związek i wy tu w tajemnicy z tą osobą na przykład gdzieś się komunikujecie w ukryciu. I potem dopiero tu to się wszystko rozwinie, a na razie tutaj nie możecie, ale jeśli chodziłoby o pracę, to też wy byście tu chcieli jakąś pracę, która by wam przyniosła, bo na razie macie tutaj problemy finansowe, która by wam przyniosła jakieś polepszenie sytuacji finansowej. I tutaj też musicie się dowiedzieć najpierw, bo jakieś informacje są przed wami ukryte. I tu jest pokazane, że coś się polepszy, jakieś informacje wyjdą na jaw, jakieś wyjdzie coś na jaw. Jeśli chodzi o związki, to tu jest pokazane, że ktoś się uwolni z jakiegoś toksycznego związku trójkątnego. A jeśli chodzi o pracę, to tu jest pokazane, że również uwolni się z jakiejś grupy osób jej nieprzychylnej, czyli z osobą, które po prostu udają waszych przyjaciół, a są manipulantami, kontrolerzy, manipulanci, nieuczciwi, tutaj nieuczciwe osoby, bo tutaj są oszustwa w diable również. I tutaj w diable to jest wszystko to, co najgorsze. No. Przesada, toksyczne osoby. No. I tutaj też może być, że wy zakończycie jakiś trójkątny związek z jakąś toksyczną osobą. Czyli tu może być tak, że jedni po prostu mają związek stały A tu przychodzi jakaś osoba, powraca. Wy jej nie chcecie, bo to już był kiedyś jakiś romans, który zakończyliście dawno, a ona dalej się tutaj do was pcha. Wychodzą jakieś na wierzch, jakieś rzeczy trudne, wychodzą na jaw o tej osobie z przeszłości. Wy macie w głowie albo jakąś inną osobę, która ma związek, albo swoją osobę, z którą jesteście w związku, ale ten księżyc mówi, że ukrywacie, więc to chyba będzie jakaś inna osoba. Albo ukrywacie, że chcecie zakończyć ten stały związek, w którym jesteście i rozpocząć coś nowego. Tylko musicie podjąć decyzję, bo nie wiecie. A z zewnątrz, tak jak powiedziałam, jakaś osoba chce tutaj, już podjęła decyzję i się kłóci z wami. Może wy macie tą osobę z trygonu ziemskiego w głowie, bo tu jest pokazane, że coś tu z nią rozpoczynacie nowego i to się rozwija. A tą jakąś inną osobę nie chcecie. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to podobnie. Jakaś osoba powraca, wy też nie chcecie z tą osobą być, bo wy macie na horyzoncie jakąś inną osobę i nie chcecie z nią być w trójkącie, bo ta osoba jest jakaś toksyczna. Ona tylko myśli o seksie na przykład, a wy chcecie jakiegoś stałego związku. Ukrywacie to przed kimś i macie to w głowie. I tu może być, że wyjdzie jakieś coś na jaw i wy tu będziecie podejmować decyzję. Tu się zakończy z zewnątrz też właśnie z tą osobą kłótliwą, też jakaś właśnie ta relacja niestała, albo ta osoba sama podejmie decyzję, bo się tu będzie z wami kłócić, że ona z wami kończy, też może tak być, bo tu różne mogą być wersje i wy tu wchodzicie w coś nowego, a to, co się tu kończy, to jest to inne, to, co tam było, to, co po prostu ta osoba wraca. Jaka jest rada? No, jaka jest rada? Rada jest taka jak na początku. No. Znowu jest ten pustelnik. Czyli to, co mówiłam na początku, że wy tu będziecie szukać jakiegoś rozwiązania, poszukiwać albo radzić się jakiejś starszej osoby, albo szukać swojej drogi życiowej, podejmować jakieś poważne decyzje, no to tu jest tak samo pokazane, tak jak i na początku. Czyli musicie tak, albo sami najpierw gdzieś się gdzieś w jakieś odosobnienie, żeby przemyśleć jakąś sytuację, albo poradzić się osoby spod znaku panny, albo starszej osoby doświadczonej, albo poszukać właśnie, tak jak powiedziałam, jakiegoś rozwiązania. Jakiegoś mądrego rozwiązania tej całej sytuacji tutaj. Jeszcze runa tutaj jako Isas. To jest pozytywna karta. Karta runa. Isas. Isas 11. Isas mówi tak: dzięki swej cierpliwości jestem w stanie przejść nad przykrościami do porządku dziennego i walczyć o samorealizację. No. Czyli musicie być cierpliwi, żeby po prostu tutaj załatwić wszystko. Ten pustelnik też jest osoba cierpliwa. Ta osoba jest cierpliwa, bo to jest ten znak ziemski. Cierpliwość. Czyli musicie być cierpliwi, żeby zrealizować to, co chcecie. To wam się wszystko uda. No. Tak więc tyle dla strzelców. Serdecznie wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.